Dzisiaj przedświąteczny poradnik, ale nie taki z truizmami, tylko co możesz faktycznie zrobić tu i teraz, żeby zmniejszyć pole rażenia świąt, jeżeli tak naprawdę nie są one dla Ciebie czasem wypoczynku i relaksu. Będą trzy rzeczy. Po pierwsze, co tak naprawdę możesz odpuścić. Po drugie, jedna prosta technika, która może trochę pomóc w komunikacji. A po trzecie, co możesz zrobić dla swojego ciała. Zapraszam do oglądania. Przed świętami wielu moich pacjentów po prostu posypało się psychosomatycznie i psychicznie. Trudne dylematy, ciężkie sytuacje związane ze świętami, które nie przypominają tych z reklam Jacobsa. To wszystko powoduje nasilenie objawów lękowych, objawów depresyjnych i nasilenie się objawów psychosomatycznych. Dodatkowo nie pomaga fakt, że wszędzie słychać typu nie chcesz iść do teściowej? To nie idź do teściowej. Nie chcesz robić 5 serników? To nie rób 5 serników. Ja wiem, że to są niby dobre rady, ale z drugiej strony brzmią trochę jak, jak się nie chcesz stresować, to się nie stresuj. Czyli niby słusznie, ale nie zadziała. W ubiegłym roku nagrałam poradnik prezentowy i stwierdzam, że to nie był jednak film strzelony w dziesiątkę, ponieważ tak naprawdę, biorąc pod uwagę moją pracę w Centrum Zdrowia Psychicznego, to co jest potrzebne przed świętami, to najlepiej by było, żeby pod choinką znaleźć zapakowane w piękne, błyszczące papiery takie rzeczy jak asertywność, radzenie sobie w trudnych sytuacjach, umiejętność odpuszczania czy umiejętności komunikacji. No niestety, ale nie jest to coś, co możemy kupić w sklepie stacjonarnie albo online. Co więcej, znajdziemy w internecie mnóstwo tutoriali na temat tego, jak przygotować świąteczne pierniczki albo zrobić piękne świąteczne stroiki i o ile taki kurs może być zakończony sukcesem, o tyle raczej nie da się w ciągu kilku przedświątecznych dni naprawić trudnych relacji rodzinnych czy zwalczyć swoich bardzo głęboko zakorzenionych wewnętrznych przekonań albo wewnętrznego przymusu, żeby robić w święta to, czego tak naprawdę nie chcemy. Dlatego moja pierwsza porada, niech te święta będą ostatnimi, które powodują u Ciebie ból, cierpienie, przemęczenie albo straty na zdrowiu psychofizycznym. Teraz jest czas, żeby zacząć myśleć o świętach, ale 2022 i być może zacząć pracę z terapeutą, żeby poradzić sobie ze źródłem problemu. Ale teraz przechodzimy do świąt 2021. Czy jest coś, co możemy zrobić na szybko? Po pierwsze, tak jak mówiłam, odpuszczanie, ale czego tak naprawdę? Nie oczekuj od siebie niemożliwego i nie chodzi tu o to, że nie dasz rady zrobić 5 serników albo nie dasz rady jeszcze w wigilijny dzień pojechać na zakupy do centrum handlowego, bo przecież trzeba dokupić prezentów, bo ja dobrze wiem, że na pewno dasz radę, bo w tamtym roku dałeś, 2 lata temu dałeś i 3 lata temu też dałeś.
All right, people, we're in trouble here. We've only got 12 hours and 36 minutes left. Move, move, move!
Monica, I feel like you should have German subtitles.
Chodzi mi o to, że oczekujemy od siebie, że w tym roku na pewno uda nam się powstrzymać, albo na pewno w tym roku uda nam się zareagować podczas nieprzyjemnych rozmów przy stole. Ale o co mi chodzi? Przecież to są wspaniałe rady. Wszystkie przedświąteczne psychologiczne poradniki mówią wyraźnie: odpuść sobie, przecież potrafisz, dasz radę, po prostu nie idź, po prostu nie piecz, po prostu się odezwij.
Way to be strong, man.
Tylko tak naprawdę te nasze zachowania, chociaż wiemy, że są dla nas destrukcyjne, wynikają z bardzo wielu wewnętrznych przekonań. Takich, które mówią na przykład, że potrzeba jest kupić więcej prezentów, żeby być docenionym, albo że ten dodatkowy sernik jest potrzebny, bo babcia zawsze robiła 10, a ja i tak robię tylko 5. Albo jeżeli chodzi na przykład o bycie asertywnym, że nie należy psuć atmosfery przy wigilijnym stole, nawet jeżeli po raz kolejny ciocia krytykuje nasz makowiec, a brat rzuca rasistowskie dowcipy. Raczej mamy tendencję do tego, żeby unikać konfliktów. Nasze wewnętrzne przekonanie mówi nam, że konflikty nie są dobre, że Wigilia to nie jest czas od tego, żeby psuć atmosferę. No więc kolejny raz łykamy cięte riposty, a potem, kiedy leżymy w łóżku, objedzeni tym przesuszonym makowcem, mamy do siebie pretensje. Znowu się umęczyłam, znowu pojechałam po te zakupy, znowu nie miałam paznokci na święta, znowu się nie odezwałam, nie odezwałem, jestem kiepska, znowu mi się nie udało. Ten rodzaj oczekiwań jest dla nas naprawdę destrukcyjny, bo żeby zmienić te wewnętrzne przekonania, potrzebna jest dużo dłuższa praca terapeutyczna niż tylko przeczytanie kilku dobrych przedświątecznych porad. Chciałam jeszcze dodać, że zapytałam Was, co Was najbardziej denerwuje przed świętami i powtarzały się mniej więcej te same rzeczy, czyli obecność przy stole osób, na które nie mamy ochoty, milion spotkań, na które nie mamy ochoty, sytuacje, na które nie mamy ochoty, spotkania z ludźmi, których nie lubimy. Dlatego co możesz zrobić? Zamiast siedzieć przy stole uzbrojonym w orę ściętych ripost i zbierając się do tego, żeby wreszcie się odezwać, przygotuj sobie kartkę dzisiaj, którą będziesz sobie czytać codziennie aż do świąt. Podczas tego spotkania mogą paść słowa, które mnie zranią. Mam prawo wtedy czuć złość, smutek i rozczarowanie. Wiem, że nie lubię i nie chcę konfliktów, ale ja jestem odpowiedzialna, odpowiedzialny tylko za swoje myśli i uczucia, nie za to, co robią inni. Kiedy będziesz je czytał codziennie, naprawdę może ono pomóc w tej trudnej sytuacji i trochę poradzić sobie z frustracją. Nie sprawi ono, że ktoś przestanie wypytywać o twoje życie intymne albo rzucać kąśliwe uwagi, ale jeżeli nauczysz się tego niczym słów kolendy na pamięć, istnieje szansa, że lepiej sobie z tym poradzisz. No dobra, ale to znaczy, że ja znowu mam nie reagować, nie odzywać się, a co z męczącymi pytaniami? Oczywiście, jeżeli jesteś już gotowy i chcesz i możesz się odezwać i wiesz, że poradzisz sobie z tą sytuacją, super. Ale chciałabym Wam dać dzisiaj jedną prostą radę, jedną technikę, którą też uczę osoby, które przychodzą do mnie na kurs. To jest oczywiście tylko jedna i część tej techniki, ale na szybko może pomóc. Oto odpowiadamy w takich sytuacjach pytaniem na pytanie.
Na przykład, a czemu nie zrobiłaś przepisu tego makowca, który ja Ci dałam ten przepis, on wychodzi dużo mniej suchy, ten też jest dobry, ale taki trochę suchy. Czemu nie zrobiłaś przepisu ode mnie? I w tym momencie zamiast na przykład się tłumaczyć, no bo wiesz, ciociu, zgubiłam, albo jest taki skomplikowany i tylko Ty go umiesz robić i jest najlepszy, i potem czując do siebie wstręt za to, że to powiedzieliśmy. A jeżeli jeszcze nie potrafimy zareagować asertywnie, można spróbować w ten sposób. A czemu, ciociu, uważasz, że powinnam zrobić z tego przepisu? No jak to? No przecież mówiłam Ci, no bo taki by wyszedł mniej suchy. Ten z mojego przepisu jest taki wilgotny i pyszny. Ciociu, myślisz, że innym ten mój makowiec nie smakował? Nie, no może smakuje, ale jakby był taki moksiejszy, to by smakował bardziej. A czemu, ciociu, uważasz, że musi smakować bardziej? Przecież zobacz, wszyscy jedzą ze smakiem. Ten myk pozwala trochę odzyskać kontrolę nad rozmową i sprawia, że to nie my się tłumaczymy, tylko zmuszamy drugą osobę do tłumaczenia się często ze swoich niezbyt taktownych pytań albo stwierdzeń. Oczywiście musimy bardzo mocno się kontrolować i powstrzymywać się przed chęcią tłumaczenia, dlatego to jest bardzo prosta zasada, czyli zawsze pytaniem na pytanie parafrazujemy i zadajemy pytanie. Warto to sobie wcześniej poćwiczyć. Nawet najbardziej upierdliwe osoby w pewnym momencie wymiękają. Niektórym zajmuje to dosyć długo, ale jednak może to być taka trochę dobra zabawa, żeby patrzeć, jak tym razem ktoś inny się wije i tłumaczy. Na tej samej zasadzie można zapytać na przykład, a dlaczego pytasz mnie o to przy wigilijnym stole? Kiedy ktoś zacznie wypytywać o drażliwe kwestie. Albo na przykład, czemu powiedziałeś ten dowcip akurat teraz przy Wigilii? Kiedy brat znowu rzucił jakimś żartem znalezionym na stronach dla inceli. Nie jest to metoda idealna, nie jest to metoda jedyna, wymaga ona pewnej praktyki, ale naprawdę w wielu przypadkach może być pomocna. A dzisiaj robimy poradnik tu i teraz. I trzecia, najważniejsza część. Święta, jeżeli są związane z jakimś stresem czy niewygodą, są nadwyrężeniem dla naszego układu nerwowego, są po prostu stresorem.
If I'm going to become Santa, then I need to get into character.
I o tym, jak radzić sobie ze stresorami, mówiłam trochę w poprzednim filmie i naprawdę serdecznie zachęcam, żeby to obejrzeć. Jeszcze nie umiesz odpuścić, nie wiesz, jak zadbać o siebie podczas ciężkiej atmosfery przy stole, to jest okej. Jednak to, co możesz zrobić, to zadbać o swoje ciało i układ nerwowy. I jest jedna mała rzecz. Przerwy. Tu i teraz jest bardzo obciążony Twój układ nerwowy i to, co możesz zrobić, to dać mu odrobinę odpoczynku właśnie za pomocą przerw. Oczywiście nie jest to dla nas znowu naturalne. Dlatego ja moim pacjentom zawsze zalecam, żeby ustawili sobie co godzinę albo dwie przypomnienie w telefonie.
I kiedy to przypomnienie zadzwoni, niezależnie od tego, gdzie się znajdujesz, to jest moment, żeby się zatrzymać. Oczywiście jak jedziesz samochodem, to będzie ciężkie, ale w momencie, kiedy już zaparkujesz, to wtedy, dobra? Czyli pamiętać o tym. W każdej innej sytuacji, czy to wałkujesz pierniki, czy jesteś w sklepie w szale zakupów, zatrzymać się. W zależności od możliwości wziąć kilka głębokich wdechów, wsłuchać się przez chwilę w siebie, zapytać się, czego chce Twoje ciało, może chce mu się teraz pić, może potrzebuje coś zjeść, może dawno nie siedziało. Dać ten moment na uruchomienie przywspółczulnego układu nerwowego. Wziąć kilka głębokich wdechów i wydechów. To są drobiazgi, ale naprawdę pozwoli to zejść z takiego ciągle rosnącego poziomu zdenerwowania i takiego ciągle rosnącego poziomu aktywności układu nerwowego do trochę niższych poziomów. Przez co, kiedy wydarzą się trudne sytuacje, będzie nam po prostu łatwiej sobie z nimi poradzić. Bardzo dużym błędem jest robienie przerw, kiedy wszystko skończę. Kiedy już upiekę te ciasta, upiekę te pierniczki, zrobię zakupy, to wtedy usiądę. To tak nie działa, bo zawsze wiadomo, że jest coś do zrobienia i się okazuje, że do 22 albo 23 nawet na chwilę nie zrobiliśmy sobie przerwy. Przerwy trzeba robić regularnie, naprawdę co godzinę i dwie. Mogą być one naprawdę krótkie, minuta, dwie, trzy, czasami 10-15, ale trzeba je sobie wkomponować świadomie w plan dnia i naprawdę to robić. Zacznij już teraz, nie przed samymi przygotowaniami świątecznymi, to Ci pozwoli wejść w taki nawyk. W czasie przerwy możesz poddychać, poruszać się, porozciągać albo puścić sobie medytację. To jest taka chwila dla Ciebie i dla Twojego ciała, żeby zadbać o jego potrzeby i trochę się rozluźnić. To naprawdę działa i to jest bardzo dobra metoda i można ją zastosować, uwaga, też podczas spotkań, kolacji albo obiadów świątecznych, które są dla nas stresujące. Ja wiem, że w idealnym świecie idealny poradnik mówiłby idealnym pacjentom: olej, nie idź tam, nie narażaj się na stres. Nie żyjemy jednak w idealnym świecie i z dużym prawdopodobieństwem większość nas w pewnym momencie wyląduje w sytuacji, która nie do końca im odpowiada w te święta. I wtedy też róbmy sobie przerwy. Wyjdźmy na chwilę, pójdźmy na spacer, pójdźmy nawet do toalety, gdzie usiądziecie. Znajdziecie na siebie czas, żeby znaleźć sobie moment na oddech, na uspokojenie i na takie fizyczne uruchomienie przywspółczulnego układu nerwowego. Nie do końca masz wpływ, a właściwie prawie wcale nie masz wpływu na to, jak zachowują się, co mówią i robią inni ludzie. Masz wpływ na swoje myśli po terapii, na swoje ciało już teraz i na to, co zrobisz dla siebie już teraz. Działając somatopsychologicznie, czyli działając ciałem na umysł, też możemy się odstresowywać. Dajmy tylko sobie szansę. Te wszystkie rzeczy zadziałają, no dopiero jak je zrobi. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie Wasze odpowiedzi na moje pytanie na Instagramie. Zachęcam Was, żebyście napisali jeszcze Wasze metody, jak sobie radzicie i dziękuję za to, że jesteście ze mną. Życzę Wam udanych świąt, najlepszych, na jakie możecie sobie w tej chwili pozwolić. Do usłyszenia.